Jak wyłączyć w przeglądarce Google Chrome powiadomienie z YouTube'a. Zapraszam do oglądania. Witam serdecznie, moi drodzy. Chciałbym pokazać wam kolejną funkcję. Jak zrobić, żeby się nie pokazały powiadomienia z YouTube'a na przykład. Podczas kiedy mamy tu kanał nasz, który zasubskrybowaliśmy. Mianowicie w przeglądarce ustawienia, wchodzimy w ustawienia i zrobimy powiadomienia i mamy YouTube. Klikamy tę funkcję YouTube i już nam w przeglądarce nie będą wyskakiwać powiadomienia. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Cześć, do następnego odcinka.
To był jak wyłączyć powiadomienia z YouTube'a na przeglądarce. Zapraszam do oglądania i subskrypcji.